Widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy coś dziwną grę jakąś. Nie wiem, co to jest, ale tutaj coś klikam. Pa, jak szybko to się klika. I to będzie szybko rosnąć. Ej, ile robuxów? Kogoś powaliło. Pyk, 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 pyk. Już to rośnie? Ej, zaraz mnie ręka będzie boleć. Ej, ja? Ja? Ej. Kto jest na serwerze? Ej, mało osób jest na serwerze. Ej, czyli mogę mieć dwa klikania. O, pa to. Dobra, tego nie chcę pisać. Ej, mega mało rzeczy po bokach jest. A, zapomniałam, że wydałam wszystkie Robuxy, więc nie kupimy tego za 4 Robuxy. A, to jest razy dwa chyba klikanie. Ale to będzie niepotrzebne. A, już mogę to zebrać. O my g. Co to jest? A, 63 na 100, ale bez sensu. 10 talarów. 12. Omega. A, nie, co ja zrobiłem? Level 7 mamy. Co tutaj się innego robi? Świnkę Kalinkę kradnę. To to? Ona ma level 7 i nie jest nasza. Ej, my możemy klikać. Kradnę S. Aj, ile to robuxów? 45 by ukraść. Ja nie mogę. Szkoda, że się nie da. I nic się nie da nikomu robić, no. Jaki to ma sens? To jest też jej. Komu chciało się to robić? I czemu po pierwsze mam w sensie ukradnięcie mury ścian, widzowie. Więc nie da się. To moje! Wywalaj się, a kysz, a kysz, myszko. Mysz. A kysz, a kysz, a kysz. Mała mysz. Będę teraz wolno klikał.
Ej, niestety widzowie, klikam najszybciej jak mogę. Cały czas myszką klikam i... No ale to działa co jakiś czas. To nie działa, że klik, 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 klik. Tylko że to działa klik, klik, klik. Tak wolniej. I moja mysza... Ja nie mogę, level pierwszy. Ile tam ta świnka ma? Pepa. Ej, a... Co? Mutacja jakaś tam się nastała. Muszę być mega rozbudowanym poziomem. Ile mam talarów? 0. A jak się zarabia dolary? O, widzowie, już są wakacje, więc ja się mega cieszę. A na wakacje dobry jest napój wojanek. Polecam. Ej, co się stało? Ej, nie mogę się ruszać. Ej, nawet jak stanę tak, czy mogę tak mega z daleka? Buraku. O! Ej, tak można. Ty, jakie fajne. To działa. Co ty chcesz? Wywalaj. Czekaj, co ja w ogóle robię? Co to za owoc? Czy tam warzywo? Jeszcze nie wiem, co to jest. Tak. Co ja kliknąłem? Odmówiłem coś. Plus pieniądze chyba. Ej. Ej, czemu to nie działa? Ty to... O, tutaj widać już ślad mojej myszki. Tutaj, widzicie? Ja mam inne, bo to jest kółko takie. O, na środku przycisku mam takie kółko. I to jest moje. A tak to jest łapka. I ta kropka jest moja. Łapka jest z gry i to jest moje. Czasami jak mam takie, że na przykład nie pokazuję tej kropki, tylko o, tak jak to się zaznacza na biało, to to jest utrudnienie sobie wtedy włączam. Nie wiem po co.
Jeju. Ręce mi bolą. Klik. To po co ja w ogóle klikam szybko, jak wiem, że to się tak nie załącza? O, teraz jakoś szybko się załącza. Nie, to po prostu tak wygląda. O, klik, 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 klik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dalej klikam. I co to w ogóle jest? Z Chiny. To są Chiny. Co? Nie, to nie są Chiny na pewno. To jest jakaś... A nie wiem, co to jest, ale kiedyś to widziałem. Nie na żywe oko. Pik, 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 pik. Napiszcie widzowie, czy już mieliście zakończenie szkolne. Ej, co? Nie. Ja. Urósł? Urosłeś? Ej, ej, jaka głupia gra. Czemu nie mogę innym kraść? Hmm? What? 4, 5, 6, 7. Ile razy mu kliknę w dinozaura? A klikam. Ile razy? O my g, 100 razy dawaj. 100 klików muszę, albo 1000 nawet. W kolejnym odcinku spróbuję zrobić 1000 klików i zobaczymy, w ile sekund zrobię. U tego dinozaura już się tak nie da. Pa.